Witam serdecznie w kolejnym odcinku o kolacjach. Słuchajcie, został mi makaron, jak mnie oglądacie, to wiecie, że wczoraj miałam pulpety i zostało mi dużo makaronu, więc szkoda wyrzucić, a szczególnie, że jak się nie przelewa, nawet jak się przelewa, to po co marnować kasę, można zaoszczędzić. Ja na razie dam połowę. Do tego potrzebujemy makaron. Mam tutaj składniki takie jak pół, ja Wam będę pokazywać mniej więcej pół słoika takich ogórków tutaj pokrojonych, więc ja je po prostu dorzucam w całości. Znaczy w całości, pokrojone. Pół zielonej papryki. Bach, następne. Muszę trochę to, o. Rączki mam umyte, nie bójcie się. Znaczy to i tak ja będę jadła. Jedna cebula posiekana przez Miśka. Super, zawsze mi pomaga. Nienawidzę kroić cebuli. Do tego puszka tuńczyka w sosie własnym. Z całą tą... Tam dużo wody nie było, ale z tym wszystkim wlewamy. Tak. Tu mam przygotowany... O, jest tutaj. Tu jest przygotowane takie... Już jadę. O. 3 ząbki czosnku, bo skończył mi się granulowany. Dorzucam tutaj od razu. Ok. I teraz będziemy merdać i patrzeć, ile tego nam wyszło, zanim jeszcze przyprawimy. Tak, bo będziemy dawać... Jeszcze trochę dodam makaronu, ale nie wszystko. Może pies zje. Albo córcia zje makaron sobie z mlekiem, bo lubi, nie?
Mhm.
Zostawić ci to? Zjesz sobie na kolację?
Mhm.
Dobra. Bo szkoda wyrzucić, a tu będzie za dużo makaronu wtedy. Wszystkiego jest pięknie. Wystarczająco. Potrzebujemy majonez. Kochani, jaki tylko sobie uważacie majonez. I to nie będzie dla dietetyków. 3 łyżki majonezu. Wszystko mi spada. Laura się nie umie ustać w miejscu. Widzę z nogi na nogę. Spieszy ci się gdzieś? Kochanie?
Mhm.
O, to poczekaj, jak mamusia nagra. Może ktoś będzie chciał spróbować. A będziesz chciała spróbować?
Nie.
Aha, bo tuńczyk jest, nie? Zawsze coś jej nie pasuje w kolacji, więc najczęściej je mleko. Tak?
Mhm.
Albo teraz sól himalajska.
Ja sobie różne przyprawy tu przygotowałam, ale liść lubczyku, wszystko mniej więcej na oko. Ja może pomerdam, żeby było widać, ile tego dodaję. Pieprz. Oj. Jak zwykle ciężka sprawa, także pół na pół pieprzu, trochę tego, trochę tego. Musi być ostre. Ręka ci się znowu trzęsie. <laughs> Zara. Słuchajcie, tą pastę można wykonać bardzo szybko, jak widzicie. Teraz był liść lubczyka, teraz trochę bazylii, suszonej oczywiście, trochę oregano. Tu już nie jest tak dużo i curry. Dzisiaj dodamy do naszej, tak tylko to nie leci. Chyba jeszcze nie było, nie, wiecie co? Nie będę się bawić w takie coś. O, a, jeszcze nie używane. O, spora curry. Merdamy i próbujemy. Lila, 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 lila. Tylko dokładnie wymerdać, bo wczoraj spróbowałam, mówiłam, że zasłony, a było w sam raz. Świetna sałatka z bobem, a teraz dzisiaj trochę tłuszczyku, jakieś dobre winko i można taką sałatkę śmiało zjeść. Już Wam mówię. Widzicie? Brakuje soli i brakuje pieprzu. A reszta jest wszystko super. Ale dodam trochę tego pieprzu. Mogłam dać więcej tego czosnku, by dało lepszy posmak, więc widzieliście, miałam takie trzy maleńkie, takie maleńkie kawałeczki. A tu potrzeba by było takie dorodne, takie duże. O, jeszcze jednego.
Kochani, ta sałateczka ląduje do lodówki co najmniej na 15 minut, żeby się smaki przegryzły. My w ten czas idziemy się wykąpać, coś porobić, cokolwiek. No w 15 minut to nie, ale Misiek na przykład wyszedł z kąpieli, się goli. Ja może coś zrobię z filmikiem. 15 minut i siadamy do jedzenia. Jeżeli lubicie majonez, proszę bardzo. Zapraszam. Pyszno, zdrowo i przyjemnie. Pa!